Bo ty też masz ten y, model y, bat, bat y, motocykla. Ten taki drugi taki, nie?
Tak.
No.
Tak.
Dobrze, i tym akcentem, hej, cześć, witajcie, z tej strony LOKI wraz z Olusiem witamy was y, w kolejnym odcinku.
Ilu?
Zagrajmy w y, Gotham Knights.
Gotham.
Witam, dokładnie, witam cię, Oluś, w końcu w koopie, w końcu razem, co nie?
Witam cię.
Trzy odcinki musiałem nagrać, żeby y, właśnie dojść do momentu, w którym możemy tutaj razem. F P S-y spadają, nie utrzymują trzydziestu klatek oczywiście, niestety nawet.
No, no jasne.
<clears throat> No trochę smutno, że...
Na P S pięć.
No ale no, mo- mogliby zrobić chociaż tak, żeby te trzydzieści klatek utrzymywało płynnie, a, a tak nie ma.
Good job.
Ale dobrze, widzowie, kontynuujemy, co nie.
Dobrze.
Poprzedni odcinek był taki troszeczkę luźny, bo robiliśmy pierdoły i w tym treningu, co nie.
Tu nie ma nic.
A na razie lecimy z fabułką, czyli e, dziwna nauka. Cokolwiek twierdziłaby policja, Langstrom został zamordowany. Sprawdź, czy ktoś na ulicach może wiedzieć, co się stało. E, no i musimy oczywiście zacząć od klasycznego patrolu.
Musimy poprzesłuchiwać, poprzesłuchiwać typów, powstrzymać jakieś przestępstwa, wiadomo.
Tak, tak. No, po prostu na patrol, aż dostaniemy misję, więc lecimy. Wy zostawcie łapkę w górę, yy, widzowie. No i Oluś wraca znowu yy, na, na kanał, więc mam nadzieję, że się cieszycie, bo będziemy przechodzić tą gierkę razem.
Tak. Ja, ja się w sumie, no może być. Ja się tak nawet cieszę umiarkowanie.
Dobrze, oczywiście jest, yy, Boże, yy, <laughs> Red Hoodem. Ja nie wiem czemu ja mylę Red Hooda i chcę ciągle mówić Deadshot albo Deathstroke.
Czemu?
Nie wiem, jak patrzę na ciebie, to ten, to mi na, yy, się na usta te, te słowa akurat dają.
Pa, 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 pa.
Dobra, Oluś, robimy tego skana. Tutaj mamy, widzisz tam sto pięć metrów, sto cztery, tamten ten.
No widzę chyba.
O tamten, gdzie patrzę.
No, sto, no.
To leć, to dawaj, lecimy.
Lecimy tam.
Myk linką.
Pyk.
Mam nadzieję, że tego klatki nie będą bardziej spadać z racji tego, że jesteśmy teraz w koopie.
Siup.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie.
Ile ich tu jest?
Jest.
Dwóch. To dawaj taki yy, na trzy, dwa, jeden sobie zrobimy atak. Co ty na to?
Gdzie, gdzie oni są? Bo ja ich nie widzę. A, tu.
Tutaj, gdzie ja?
Czekaj, bo jednego trzeba by przesłuchać.
Gdzie ja?
To trzeba oznaczyć tego, którego trzeba przesłuchać.
A, właśnie. A, no te...
To ja mogę, to ja zaatakuję tego z powietrza, tego, co go trzeba przesłuchać.
Dobrze, to ja tego na pierwszym levelu.
Tak.
Ale ciche powalenie, czy powalenie z zasadzki?
Może być z zasadzką.
Dobra, no to trzy, dwa, jeden, Oluś.
Uuu!
Cooperation, no i widzowie, kooperacyjna akcja. Dobra, Oluś. Yy, a, bo trzeba go najpierw powalić, to na glebę z nim to... O.
I o.
Oluś przesłuchuje.
Someone off Kurt Langstrom. Know anything about that?
Ale kozak, ty. Co z tego, że F P S-y spadają?
I, I don't know who burned the doc. His research was top secret. Even my boss didn't know I was doing work for him. Dick, maybe it was just an accident. Thanks a lot, jackass.
No.
Dobra. Czyli w sumie się niczego nie dowiedzieliśmy. No cóż.
Eee, no niestety, ale level, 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 le, le, level upa się zdobyło.
Tak. Mamy następny jakiś cel za sto sześćdziesiąt metrów. A później mamy jakiś konwój, który jest pre, prze, już zaplanowany, więc to potem sobie zrobimy.
Ty, no właśnie ty, bo tam jest jakiś konwój, to ja widziałem w poprzednim odcinku na mapie, to byłem ciekawy. Myk. Lecimy, kurde, Oluś, ale kozak.
No.
Gdzie to jest? Tam, dobra, widzę.
Grać kurde bat rodzinką to jest jednak coś.
Batrodzinka.
Czekaj. I teraz znowu sprawdźmy, kogo trzeba przesłuchać.
Tylko beka, a właśnie, bo to się robiło przytrzymując, nie? Na przeciwniku.
Przytrzymując, tak, robisz ten taki...
Okej, tego co tam klepie go.
Aha, ten, który tam grozi temu policjantowi.
Dobra, to czekaj, może da, dałoby radę tam jakoś trochę niżej zejść i tych... Czekaj, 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 zobaczmy.
O tu.
Y, Tych dwóch najpierw tak po cichu zdjąć, tych tutaj na pierwszym levelu co są bliżej.
Tak.
Tak na trzy, dwa, jeden by fajnie było, tylko tutaj nie ma gdzie się...
Mhm.
Gdzie tak siąść obok nich.
No tak.
Więc trochę...
Poczekaj, to ja zrobię coś... O, poczekaj.
O!
O.
Jak ty się tam złapałeś, ty? Kurde.
I czekaj, ja go teraz załatwię po cichu.
<laughs> Czekaj, a można pływać? Można w tej grze pływać? Ała! Czekaj, bo spadłem.
On się odlewa, co jest? Typ się odlewał na samochód policyjny.
Oluś, bo... E, widzą... Nie, nie widzą cię tam. To poczekaj, ja tego drugiego zdejmę może. Albo już dobra, nieważne. Trzeba się napierdzielać!
A, siema.
Myk. Zdjęty.
Do tego od razu. Pyk.
No i git.
Someone off Kirk Langstrom.
Przesłuchujemy, widzowie. Takie w sumie rzeczy... Yy... Takie w sumie rzeczy możemy robić też i poza nagraniami. W sensie jak trzeba będzie na patrolu poprzesłuchiwać parę ludzi, żeby,
Sure it wasn't a robbery or something?
żeby dostać misję, to możemy je to robić w sumie poza nagraniami, bo to...
No tak. Albo takie te randomowe przestępstwa prze-, zaplanowane.
No. Bo one będą takimi pierdołami powtarzalnymi. No i mamy cel.
Tak, ale ja bym teraz zrobił te zaplanowane przestępstwo. Gdzie ono jest?
Dobrze, to czekaj. E, ja widzę tam jakieś.
O. A tak na konwój więźniów to bym zrobił.
czterysta trzydzieści metrów do celu.
No, ja wsiadam na bat motocykl, kurde, i jadę.
A, a możemy razem jeździć? Raczej nie, co nie?
Na jednym nie.
Kurczę. <laughs> To czekaj, to ja też chcę sobie wsiąść, tylko muszę na ulicę.
Mm.
O, dzień dobry.
Mam. Tylko ja nie mam zaznaczone w sumie, ale dobra, to będę jechał mniej...
A ja mam.
A nie, mam co, ale to ja mam do celu to zaznaczone. Dobra, to będę mniej więcej w twoją stronę jechał. O ile się nie zgubię.
Dobra.
O Boże, ale kla... Oje, o ja, klak, ty jak klatkuję! Nie, nie da się, Oluś!
No niestety...
Ja mam dziesięć F P S-ów!
Niestety są... Aż tak? U mnie aż tak nie ma.
No ja mam pokaz...
Siema panowie.
Ja mam praktycznie, że pokaz slajdów, no. Ej, no halo, dziesięć piętnaście F P S-ów, co to jest? Witam serdecznie. Wow! <laughs> Jak się z tego siadało?
Dzięki.
Tędy. Znaczy tym. Witam. Co oni tacy tam czaszkie mają? Te!
Yy, ich trzeba powalić, powalić, powalenia. O kurde.
W sensie nie załatwić, tylko powalić?
No.
No to tego, mocnym atakiem się powali typa. O!
Czy to jest powalenie?
No w sensie możesz go wywrócić, no.
Nie.
Na glebę. Jak, jak zrobisz mocny atak na przykład, nie?
No wiem, ale to chyba nie. Powalenia to są te albo ciche, albo te powalenie z zasadzką. Do tego już nie damy rady.
A, no to spoko. T T T. Dobra. Aha, bo to, to jest takie jak w Spider-Manie, to ma takie wyzwania.
No tak.
No to <laughs> gra coraz bardziej Spider-Mana przy, przypomina. <clears throat> No dobra, no to możemy w sumie tam do Talii lecieć chyba.
No chyba tak.
Porozmawiaj z Talią Al Ghul, dobrze. E, Nie wsiadajmy może na bat, na bat tego, co?
Dobrze. No!
<laughs> Bo F P S spadają wtedy. Już lepiej sobie po, polatać po mieście. Trzeba będzie jeszcze te...
Trzeba będzie odblokować te metody tego przemierzania świata tymi bohaterami.
No, te takie la, la, latacze. Takie to trzeba wyzwania rycerskości tam wykonać czy coś.
No u mnie, u mnie to jest, u mnie to jest taki, u mnie to jest tak zwany, już internet to nazwał duchowym pierdem.
O Jezu! No właśnie, bo ty się kurde pierdzisz jak Mario i lecisz.
Red Hood po prostu jakby pierdzi, pierdzi, że z tego co słyszałem odrywa kawałek swojej duszy i tego używa, żeby się wybijać. To jest w sumie trochę przypomina mi Hulka, że tak Hulk się zawsze skakał.
Aha. No takie skakanie hulkowe, no a, a Batgirl chyba po prostu szybuje, nie? Jak Batman.
Tak. Nightwing ma, gla, ma ten latadełko jak z Fortnite'a, a Robin się teleportuje.
Dobra. No. A Robin? Aha, Robin się teleportuje, bo w sumie nawet nie wiedziałem, dobra. <clears throat> O Jezu, spadłem! Ty, bo, bo pod, <laughs> pod wiadukt spadłem.
Batman talked about her. I'd watch your back.
Pomocy. O.
Doesn't mean she's one too.
Lecę.
We'll be listening, just in case.
Dobra.
Brakuje mi tutaj trochę tego trybu detektywa w tej grze.
No.
Jakby był, to by było git.
O.
Dobra.
A se siedzi.
<clears throat> Jest, Talia.
Taką. Chilluję bombę.
Talia, I thought you and your league would have packed your bags by now.
<clears throat> Czemu to... Aha.
Mnie widzisz?
I'm not their commander.
A nie siebie?
Tak.
A, no trudno.
They cast me out.
Tak.
Ale to moglibyśmy być w sumie oboje na cutscence, fajnie by było.
You're the daughter of their leader.
No niby tak.
No cóż, trudno.
Burning his body would have pretty much guaranteed your place at the top.
My late father insisted Bruce would be the next head of the League, despite his refusal.
<laughs> A propos, Bruce.
Since that ill-fated duel, all the League can agree on is carrying out Ra's
<clears throat> Jak o Hulku przed chwilą gadaliśmy.
Mm.
mission.
It doesn't make sense. Why would Ra's kill Bruce if he was his successor?
I agree. It was an irrational whim. I warned him the Batman would be his downfall. But repeated exposure to the Lazarus Pits breaks down a subject's mind. Eventually, their true self is erased.
Mhm.
Why bother killing him then? It's not like he would have been a threat to you. What was it really about?
Consider it a logical choice. A painless end for him and closure for the League. And for me. <laughs> Now they want me dead.
I guess your time in Gotham has finally come to an end.
Będzie boss fight, czy ucieknie?
I have other matters to attend to.
Ja myślę, że ucieknie, bo ona taka... Znaczy, to po prostu pójdzie.
The funeral was tasteful. I'm sure Bruce would have appreciated it.
Leave Bruce out of this. This is between you and me. Now answer my question.
No, but I can ask you one.
No!
<laughs> Nie, i spieprzaj, no jelo.
Why would an apprentice to the Cowl break into the morgue?
I koniec.
I know you weren't following me.
Mhm.
It's an ongoing investigation.
Ongoing. Left behind by Bruce. I wish you the best of luck. You'll be needing it soon. Because once the League regains its footing, Gotham will be in its sights.
Mhm. <laughs> I ale odmachała przynajmniej.
No.
Pożegnała się tutaj serdecznie. O, tam browary piła.
Podstawowe zasady savoir vivre zostały zachowane.
<laughs> I, I se stoisz, a tutaj browary sobie waliła, pa.
Belfry, it looks like Talia's got her own mission here.
No.
Elegancko. No i mamy wracać teraz do bazy, Jezus.
I really don't want to give her anything she doesn't already have.
Nie no. Nie no, musimy coś jeszcze tu porobić, no bo tak to nudno.
No wiem, ale no...
Chodź, chodź tam, gdzie jest to. Chodź tu, bo tam jest, blisko jest przestępstwo.
Któro? No już odleciałem.
Mm. Nie.
I'm serious. What's going on?
Lecę za tobą, Oluś.
Przynajmniej się staram. Gdzie ty jesteś? <laughs> A ty jesteś na tym tym.
Whenever Harley's involved, there's trouble.
Oj, tam jest jeszcze skrzynka, także...
I'm on my way.
O Jezus Maria, skrzynka. Ja już to mówiłem tego dwa odcinki temu, że ta gra mi bardzo niedobrze przypomina y, Marvel's Avengers.
No, troszkę.
Eee, to ja też...
Pyk! Nie tego z pytajnikiem. Pamiętaj, nie tego z pytajnikiem.
A to to był ten? A nie zauważyłem, przepraszam serdecznie, no trudno. Nic się nie stało. Unika pierdzielona.
Czekaj, i teraz ja ci...
<laughs>
Fucking. Chciałem zrobić to drużynowe takie to. Także...
Przepraszam, jestem nieokiełznany.
Oh well. Oh well.
<coughs> O Boże.
A, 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 mówią, a mówią, że to Red Hood jest jakiś taki gorą-, w gorącej wodzie kąpany.
A widzisz, a to Batgirl. O Boże, a to widzisz, a to Batgirl taka nieokrzesana.
Mm.
To możemy w stronę iść w stronę tego, w stronę Belfry i tam po drodze zrobić jakieś pierdoły jeszcze. Chociaż po drodze nic nie ma. Ale lecimy. No ale jakie to emocjonujące było. Trzeba było, kurczę, dwóch typów przesłuchać, żeby zasłużyć na cutscenkę. O Jezu. Co nie? <laughs>
No.
Ojoj. Trochę mieszane wrażenie na mnie na, ra- na razie ta gra, mm, jak to się mówi, yy, wywarła. O Jezu.
Ja mam nastawienie ok. Jest ok. Jak się nasłuchałem recenzji, to myślałem, dobra, ok, rozumiem. No ale zagram, bo czemu nie?
Jezu. No, się czekało na tą grę.
Bo ja bardzo lubię, wiadomo, Batmana. Kto by pomyślał, nie?
No, <laughs> no co nie? Nikt zobowiązuje, a, ale ten, ale no te klatki mnie najbardziej bolą, no.
<laughs> No.
F P S-y mnie najbardziej, kurczę. Dobra, o Jezu! Dobra, czekaj.
Pyk.
Lecę. Aha! Dobra. Ja chcę! Ja chcę!
No to dawaj.
No, na glebę! No, powiedziałem coś. Czekaj, chwyt. O, chwyt. Dobrze. I którym trójkątem chyba, nie? Albo i nie?
Trójkątem.
Tell me what you know.
Tak, dobrze.
I'll tell you everything!
<clears throat>
Thanks for the info.
Kryjówka przestępców znaleziono.
Czyli mamy jakieś tutaj ten?
Nie wiem.
O, mamy, zobacz, mamy jeszcze trzy, mamy cztery te, mamy cztery zbrodnie z premedytacją. Ty, to mamy co robić.
O proszę. <laughs> Trudność normal, trudność niskie.
Dobra, ja wsiadam znowu na motocykl.
<clears throat> To które robimy, Oluś?
To najbliżej. To z kajdankami oznaczone.
Okej. Ale nie na Batmobile.
No to ja jadę.
<laughs> Znaczy na...
U mnie, u mnie aż tak nie ten.
Ała! <laughs> Przejechał mnie jeszcze!
Ja, ja, ja przeszedłem całego prawie, no całego Cyberpunka na P S cztery, więc ja, ja jestem odporny na, na różne tego typu rzeczy, bugi i tak dalej.
No, ja... Ała!
Spadki F P S-ów.
<laughs> Ale mi też klatkuje, jak ty jedziesz. Ej, to pomyśl, co będzie, jak będzie się grało w czwórkę na konsoli za miesiąc.
O Jezu.
Ja... Nie no, oni to oni muszą patcha wydać jak najszybciej z, z, ty, z tymi F P S-ami.
Oni muszą zrobić, nie, oni za, zanim oni to wypuszczą, to muszą patcha wypuścić jakiegoś, co coś poradzi na tę optymalizację.
No. Ty, jacyś typiarze tutaj stoją.
Czekaj. Mm, pokonaj wrogów.
E, no, bo, bo jest problem. Poczekaj tam na mnie, Oluś, bo ja biegnę.
Czekam, ja, ja oznaczam typów. I tak, są dwa bonusy.
<clears throat>
Pokonaj wrogów z wykorzystaniem umiejętności pędu i wykonaj uniki doskonałe.
Dobrze. Dobrze.
No tutaj nie można nikogo przesłuchać. To ja... Już jesteś?
Premia wykonuje wrogów wykorzystując tak. Yy, aha, wykorzystując pęd. A właśnie, bo ja mam ten pęd naładowany, co jest wzięte z Assassin's Creed'a. Co jest? Ty kogo?
Lights out.
Mhm. Yy,
No i... No.
dobrze. A ja mam w ogóle rozwałkę?
No super.
Pod, pod, pod tym tym.
No. Hit me.
Halo. To zadziałało, nie zadziałało?
Hit me.
Nie wiem. Ała! Jak pruje we mnie!
A, saj.
Skończ, gościu! Chyba ci się w głowie poprzewracało.
Pół.
Ała. Dobra. No, chłopuniki robi! Leczenie!
Mm, that is some poor footwork.
Dobrze. Ojej, a te zbieranie tych zasobów, co tu... <laughs> Thank you!
Thank you!
Thank you! Dobrze. Y... Czemu to samo te zasoby nie mogą same tego y, przyciągać się do nas?
Dobra. Dalej mamy co?
Dobra, to rozumiem, że w dzisiejszym odcinku...
Atak na funkcjonariuszy.
Dobrze, to rozumiem, że w dzisiejszym odcinku robimy poboczne pierdoły.
Oczywiście.
Dobrze.
Większość pewnie gry to mam wrażenie jest robienie pobocznych pierdół.
No, jak ta gra tak, tak, tak to robi, no to yy, te aktywności takie, no to, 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 to raczej tak.
Required near Grand and Rothery.
<clears throat>
Officer requesting backup now.
Chwila, co tu się dzieje?
F P S-y. Co tu się dzieje? Tam są jacyś dwójka do uratowania chyba.
A, bo jest dwu... oni strzelają do policji.
Mhm. <clears throat> Ja jednego zdjąłem po cichu.
A, no to to może się...
Lights out for you.
Okej. Okay. Yo!
A.
Pierwszy byłem.
Tu.
<laughs> Dobra. A jeszcze tu, ty, wyszli. Ile przylazło ich tu?
Wyszli?
No. I z karabinami, ała. Pokonaj wsparcie, premia, wykonaj doskonałe ataki. Ten, co ją podniósł w slomo, jak to głupio wyglądało.
A, miałem wykonać doskonałe ataki.
A tu jest beczka.
Co?
Don't tell the cops about this, okay?
Boom. <clears throat>
Okej.
Helping is what I do.
I, w nie, I G C P D w nas nie pruje, jaki zaszczyt.
No. No właśnie ocaliliśmy im życie. Kolejny atak na funkcjonariuszy za sześćset metrów.
No. Gdzie? No trochę daleko.
No ale nie ma problemu, którego nie rozwiążemy.
No cóż. Proste, że tak. <clears throat> Hoppa.
Trochę to skakanie od linki do linki jest trochę nudne, to ja już wolę motocyklem. Szczerze.
<laughs> Ale przynajmniej jest płynniejsze.
Zwłaszcza.
<laughs> O Jezu! No i weź tutaj teraz o te lampy się złap. <laughs> O boju. Jak się, Oluś, bawisz? <laughs> O Jezu, nie skoczyłem.
Świetnie, zabawa trwa.
Idealnie. I hop.
No nie poczeka, tylko leci.
No spokojnie, chciałem tutaj bliżej podejść po prostu. Mm. Czekaj, bo oni tutaj jakieś dziwne rzeczy odwalają. Nie, be, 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 no dlaczego tak? Chciałem ciche powalenie zrobić, ale baba mi się spierdzieliła z lampy, no. To mnie też w sumie w tej grze denerwuje, że po prostu... E, jak to się mówi? Że po prostu łatwo się stąd spierdzielić z jakiegoś tutaj, prawda? E, nie wiem, budynku albo czegoś.
No ja go chciałem chwycić!
<laughs> Za późno!
No bo zawsze jest... Aha! No.
Już? Dobrze.
Abym cię
<laughs> Proszę do mnie nie pizgać.
strzelił.
Co my... Czekaj.
Nie ma za co.
Wszystko jest w sumie wykonane. <laughs> A nie, tu jest, ale to jest daleko w cholipkę.
Nie wszystko. No to zawsze do Belfry można się przenieść szybką podróżą.
No, potwierdź.
Co ty robisz?
Dawaj, Oluś.
Nie! Jeszcze jest jedna rzecz!
No ale to daleko!
Nie!
Ale to daleko!
Mm.
To daleko, Oluś.
Co to, to, to żadne wytłumaczenie.
<laughs> No za daleko, Oluś, trzeba coś zrobić. Patrz, jakie tutaj statystyki są.
Tak, widzę, widzę.
Super.
Fajnie.
Czemu łączne obrażenia od umiejętności ja mam zero? Halo. O, i cutscenka.
Bo te twoje umiejętności to <laughs>
So Harley contacted Batman using, I don't know, a homing pigeon and a U S B.
O, Harley! Siemano.
And that's how we got this video?
To zabawne. Dosyć.
Babs. Help?
Babs.
Do we think it's legit? Bruce never talked to me about it.
When Bruce worked with criminals, he didn't exactly keep us in the loop.
Yeah, it's not you, Tim. But it's also not crazy to think that Harley made this up.
Just play it. Then we'll know.
Przynajmniej tutaj jesteś na cutscence. <laughs>
Hmm. Co?
Hiya, Betsy. Been a while. It's weird, 'cause I heard a rumor that you were dead.
Yo.
Oh boy.
Anyway, I got what you wanted.
Oh boy.
Hope that ain't what got you dead. <laughs> So come visit me at Blackgate. Ooh.
Wait, hasn't Harley Quinn been out of Gotham ever since, you know, her ex?
A.
Killed me? That what you meant? Rumor has it she did some government thing.
Mhm.
Went straight. Ish.
To Joker jest w tej grze, czy go nie ma?
She's Gotham.
Nie ma.
Then we go find Harley. Now.
Nie ma Batmana, nie ma Jokera.
Słabo.
Nie ma Batmana bez Jokera.
No, ma to sens w sumie. <laughs> Że jak Batmana nie ma, to, jego, to, to Jokera też.
Nie ma Jo- nie ma Batmana bez Jokera, nie ma Jokera bez Batmana.
No.
Nowy wpis Harley Quinn, siemano.
No to nie wiem.
Obrażenia. Co? Od elektryczności, od jakichś gwiazdek, odporność na ogień i miksturę, jakieś wrażliwość na gwiazd.
Mogę coś sprawdzić. Mam jakąś cutscenkę z Nightwingiem.
Co?
No?
Czemu ja nie mam? Czemu stoisz przy...
Ja to nie wiem właściwie.
<laughs> Co ty będziesz obiad gotował, Oluś? Co tu się dzieje?
Tak. Tak, właśnie gotuję obiad w tej cutscence.
Oluś. Tak? No u mnie stoisz po prostu przy umywalce, no. <laughs> Aha. To może masz jakąś specjalną...
Fajna. Se gadają Nightwing i, i Red Hood.
To może masz jakąś specjalną cutscenkę tylko dla Red Hooda, albo na, dla, tylko dla Nightwinga, nie wiem. To czy no, tylko dla ich dwoje? No nie wiem, Nightwing stoi sobie tutaj przy tablicy i ogląda zdjęcia, więc yy, no. <laughs> Więc nie wiem, Oluś, nie wiem.
No nie wiem, nie wiem.
dwadzieścia pięć minut już mamy, Jezus Maria. Ale ty, Oluś, odejdziesz kiedyś od tej umywalki, czy o co chodzi?
Kiedyś w końcu, na pewno.
Ja wiem, Oluś, że ty lubisz gotować, ale no bez przesady. Oluś. No Oluś, widzowie...
I se kroję marchewkę teraz, ale fajnie. Zabawa. Got, got, gotuj z Jasonem. Gotuj z Jasonem.
Mhm. O, już, tak?
Witam Państwa, dzisiaj przygotujemy zupę pomidorową.
Żyjesz?
Tak.
<laughs> Oluś Makłowicz, spoko, spoko.
Tak. Ej, yo, wow, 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 wow. Ej, yo.
Really, maybe never mind. But it's a brilliant line.
Właśnie dostałem e-maila od Clarka Kenta.
She helped a lot of people before she got, um...
O! I co ci Superman napisał?
Wow. Cześć Jason, tu Clark. Wiem, że nie znamy się za dobrze, ale chciałem się do ciebie odezwać. Bruce wciąż powtarza, że skrywasz swoje emocje, a kiedy on mówi takie rzeczy, wiem, że to poważna sprawa.
Bruce always tried to give criminals a chance to rehabilitate. Maybe she was thinking about going legit. For all of two seconds.
Myślałem o tym dzisiaj i o tym, że może nie masz przez to zbyt wielu osób, z którymi mógłbyś porozmawiać o tym, przez co przechodzisz. Bruce wiele dla mnie znaczył i chciałem po prostu zaproponować ci, że jeśli będziesz potrzebował kogoś, komu można się zwierzyć, możesz na mnie liczyć. Nigdy nie jest za późno, żebyśmy poznali się nieco lepiej. Mam nadzieję, że masz się tak dobrze, jak to w obecnej sytuacji możliwe. Clark Kent. Dzięki, Supermanie! Ale miło z twojej strony.
<clears throat> Dobrze, no to... Y...
Co za harcerzyk jest.
<laughs>
Said about the League is concerning. If they really
O Boże. No dobrze, Oluś, mamy, nawet nie mamy trzydziestu minut, ale tutaj sobie zakończymy, widzowie. I tym akcentem y, miłosnym listem od Supermana do Olusia kończymy dzisiejszy odcinek. Bardzo wam dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Nie zrobiliśmy y, zbyt dużo fabularnych rzeczy, ale no, no, ponarzekaliśmy na pewno na F P S-y. Dobrze. Y, więc co?
Tak.
Y, Do usłyszenia, lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i pa pa. <clears throat> Pożegnaj się, Oluś.
Hej.
Cześć.